Szybkie pytanie. W ile podjąłeś decyzję wczoraj, potwierdzili, a ty wchodzisz?
W chwilę.
Arab wydaje się spoko gościem, nic do ciebie nie mam.
Zgadzam się z Pawłem.
Co się stało, że mamy cię w naszej federacji?
Przyjemnie jest łatwo zarobić, ale ja jednak jakieś tam aspiracje mam sportowe i uważam się za może nie zawodnika, ale gdzieś tam jakiś semi-pro poziom to chyba prezentuję. Więc tak naprawdę a teraz jestem bardzo zadowolony, że ja się na to zgodziłem, bo się skupiłem, nawet już nie drinkuję, ale ja ogólnie alkohol dosyć lubię.
Będziesz mógł w końcu udowodnić, że 5 lat treningów nie poszło na marne.
Paweł jest wysoki, jest dorzeźbiony, mocno bije, ma mega duży zasięg. Zajebiście.
I pierwsze pytanie do Araba. Co się wydarzyło teraz?
No kurczę, chyba Paweł po prostu w bliskim kontakcie nabiera agresji.
Jaki plan na walkę?
To znaczy plany. Jakieś tam plany się ma, ale ja jestem, mam jakby otwarty jestem na tą walkę. Chciałbym go obalić, jakby mogę go obalić.
Ale on nie chce parteru!
I mamy parter!
Mogę go tam zdusić, mogę go złapać tam gdzieś tam za rękę.
Wykluczyć.
Próbuję założyć dźwignię, próbuję założyć dźwignię.
Ale mogę mu też jakby kopa sprzedać.
Arab teraz, żeby tylko nie było faulu. Arab.
Powiedz mi tak, rozumiem, powiedz mi, jak z kategorią wagową? Było dużo zbijania, dużo musiałeś się męczyć, czy to wręcz tak na luzie? No.
Tak, tak.
A ty taki spokojny, a jednak lubisz dymy pooglądać.
<laughs> No to wiadomo, wiesz.
A ty planujesz jakieś dymy, bo tak mi się trochę to z twoim wizerunkiem i z twoim sposobem bycia kłóciłoby, jakbyś zaczął awanturować.
No ja zadymioną to miałem przeszłość mocno, ale ogólnie taki, ja jakby nie lubię takich zadym, nie lubię takich afer.
Już wspominałeś raz o tym, że z Popusiem chętnie byś zawalczył. Myślisz, że jest jakaś możliwość, żebyś zawalczył z Popusiem?
Ale myślę, że jak to się mówi, nie wiem, mam nadzieję.
A jaki ty masz pas w brazylijskim jiu-jitsu?
Nie wiem.
Jak to się stało, że ty aż tak zmasowałeś?
Pojadłem. W ogóle na Serbii byłem właśnie z trenerem i dużo mięsa zjedliśmy. <laughs>
Jarasz się kizem i chcesz go spalić w oktagonie.
No spalić nie, no ale jakby się tak wyszło, że właśnie bym gdzieś tam ukuł, że tak powiem, to by było zajebiście. <laughs>
Kiedy mówiłeś, kiedy przerwałeś na wywiad z Kizo, mówiłeś o swoim specjalnym pomyśle na pojedynek.
A no tak, że jak mi nie będzie szło, no to na Najmana polecę, że tam lowka i go obalę, no.
Walka wieczoru, wygrana, no kurczę, no nic tylko tak krótko i skutecznie trenować.
No nie. Nie.
Jaki miałeś plan na tę walkę?
Właśnie tu nie było za bardzo planu. Jeszcze tak a propos, ostatnio z kolegami wymyśliłem żart.
Dawaj, śmiało.
Jakie zwierzę można zbić? Można zbić żółwia.
O tak, i tym akcentem kończymy. Dzięki bardzo. To też.
Twoje ciuchy chyba robił jakiś Chinol. Kurwa! Daj mi kubek z kodeiną, zrób coś byle coś z adrenaliną.
Ej, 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 pierdolę kodę, pierdolę sukę. Żyję za chwilą, robię jej dupę. Mówi, że fajnie, suka ma tupet. Mówi, że spada i daj mi kubek.
Kup kuboj, no i kola, jestem Messi, strzelam gola. Chcę już wyjść, mówię kola, daję później, daję kopa.